Ej, a daliście te fistaszki, kurwa, a co daliście na te, na strówki?
Wyobraź sobie, że teraz byśmy chodzili na wykłady. Yy, ten serial.
Bania!
Co ty się, co ty się kurwa prężysz?
Bania, bania, bania.
W trzech, w trzech odcinkach. Yy, teraz jest yy, Aga na krześle, yy, Madzia z papierosem, Karolina pod, pod stołem.
Bania! Pod krzesłem.
Pod krzesłem.
Pod krzesłem!
Tego już nie grali.
A co ty tam robisz?
Yy, Bardziej, bardziej kaprys!
I ten, i... O to właśnie, bo cię nie widać!
Bardziej w prawo! Daj, to ja zrobię!
W prawo, w lewo.
To byłem ja?
No daj zrobię! Pierdzielaj! Co ty kurwa tu robisz?
Ja ci zrobię zaraz.
Ej, bo się wstydzę! Karola, nie wstydzaj!
Ja wstydzę.
A masz?
Co ty kochasz?
Mamy swoją, patrz!
Twoją czy sama?
Nie kocham ci bobra!
No nie
Bobra?
Nie!
co?
Nie mam bobra. Nie mam. Nie masz?
Ja, ja mam pasek!
Kurwa.
A, boberek!
Każdy ma łobra.
No już! Ja ci wytłumaczę, dlaczego ta pani ma ten...
Gabryś, z mojej perspektywy, z mojej perspektywy!
No.
Daj! No daj, ja zrobię filma! Halo! Daj, zrobię filma!
Zaraz ja będzie dla wszystkich. Daj.